Kim był Czyngis-chan poza legendą? Fakty bardziej szokujące niż mity. Wyobraź sobie człowieka, który zmienił mapę świata bardziej niż ktokolwiek w historii ludzkości. Człowieka, którego imię do dziś budzi respekt i strach, choć minęło już ponad 800 lat od jego śmierci. Człowieka, który z bezimiennego chłopca z mongolskich stepów stał się władcą imperium rozciągającego się od Korei po Węgry. Ale czy naprawdę znasz prawdziwego Czyngis-chana? Bo to, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje wyobrażenie o tej legendarnej postaci. Prawda o Temudzinie, bo tak naprawdę nazywał się Czyngis-chan, jest znacznie bardziej fascynująca i szokująca niż jakikolwiek mit czy legenda, którą o nim słyszałeś. To historia dziecka porzuconego na lodowatych stepach, które przeżyło tylko dzięki swojej determinacji i bezwzględności. To opowieść o geniuszu militarnym, który wyprzedził swoją epokę o stulecia, ale także o człowieku, który potrafił być zaskakująco tolerancyjny i postępowy jak na swoje czasy. Hej, zanim przejdziemy dalej, ten kanał właśnie się zaczyna i naprawdę potrzebuje twojej pomocy. Próbuję dotrzeć do pierwszych 50 subskrybentów i każda osoba, która się zapisuje, robi ogromną różnicę dla mnie. Jeśli podoba Ci się ta historia, proszę, kliknij przycisk subskrybuj teraz. Serio, nie wyobrażasz sobie, jak wiele to dla mnie znaczy. I zostaw też łajka, bardzo mi pomoże rozwijać ten projekt. Chodźmy razem w to. Zacznijmy od początku, ale ostrzegam. To, co zaraz usłyszysz, nie ma nic wspólnego z romantycznymi obrazami mongolskiego wojownika. Rok około 1072, mongolskie stepy. Miejsce tak surowe i bezlitosne, że śmierć była codziennością, a przetrwanie wymagało niewyobrażalnej twardości. Tutaj, w świecie, gdzie plemiona toczyły krwawe wojny o każdy skrawek trawy dla koni, przyszedł na świat chłopiec, który miał w dłoni zacisk krwi, omen, który według miejscowych szamanów oznaczał, że będzie wielkim wojownikiem. Ale jego dzieciństwo było koszmarem, który ukształtował go na całe życie. Kiedy Temujin miał zaledwie 9 lat, jego ojciec Yesugei został otruty przez wrogów. W mongolskim społeczeństwie oznaczało to praktycznie wyrok śmierci dla całej rodziny. Bez ochrony silnego mężczyzny, matka Temujina, Hoelun, została porzucona przez własny klan wraz z dziećmi na lodowatych stepach. Wyobraź sobie, kobieta z kilkoma małymi dziećmi, bez żywności, bez schronienia, w jednym z najbrutalniejszych klimatów na ziemi.
To, co stało się potem, jest jedną z najbardziej niewiarygodnych historii przetrwania w dziejach ludzkości. Hoelun, ta niezwykła kobieta, zrobiła wszystko, żeby jej dzieci przeżyły. Zbierała korzenie i jagody. Łowiła ryby gołymi rękami, a czasami kradła żywność z obozów innych plemion. Temujin uczył się polować na świstaki i gryzonie, jedząc wszystko, co udało mu się złapać. Często spali pod gołym niebem, ogrzewając się nawzajem, żeby nie zamarznąć w temperaturze sięgającej minus 40 stopni Celsjusza. Ale prawdziwy szok przyszedł, gdy Temujin miał około 14 lat. Jego starszy przyrodni brat Bekter zaczął tyranizować pozostałe dzieci, odbierając im i tak skąpe pożywienie. W mongolskiej kulturze starszy brat miał prawo do największej porcji, ale Bekter wykorzystywał to prawo w sposób bezwzględny. Pewnego dnia, gdy ukradł Temujinowi i jego młodszemu bratu Kasarowi rybę, którą udało im się złowić po całym dniu pracy, stało się coś, co pokazuje prawdziwą naturę przyszłego władcy świata. Temujin i Kasar podkradli się do Bektera, gdy ten siedział na wzgórzu, pilnując koni. Bez słowa ostrzeżenia, bez próby rozmowy, strzelili do niego z łuków. Bekter, widząc nadlatujące strzały, nie uciekał. Zamiast tego powiedział tylko: jak możecie mnie zabić? Przecież oprócz mnie nie macie nikomu innego, kto by was bronił. Ale było już za późno. Strzały trafiły cel, a Bekter umarł na oczach swoich młodszych braci. Gdy Hoelun dowiedziała się o morderstwie, wpadła w szał. Krzyczała na Temujina, nazywając go niszczycielem, psem, który pożera własne szczenięta. Ale to wydarzenie pokazało coś fundamentalnego w charakterze przyszłego Czyngis-chana. Był zdolny do zabicia nawet najbliższych, jeśli stanowili przeszkodę dla jego przetrwania lub celów. Ta bezwzględność, która szokuje nas dziś, była po prostu koniecznością w świecie, gdzie słabość oznaczała śmierć. Szybko. Wciąż brakuje nam subskrybentów do osiągnięcia 50. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to jest ten moment. Każda subskrypcja się bardzo liczy. Wydarzenia z dzieciństwa ukształtowały Temujina w sposób, którego nie możemy do końca zrozumieć z perspektywy współczesnego świata. W mongolskich stepach nie było miejsca na sentymentalizm czy litość. Kto nie potrafił być brutalny, ten umierał. Ale jednocześnie ten sam świat nauczył go czegoś, czego nie posiadali inni władcy jego epoki, zrozumienia dla ludzi z najniższych warstw społecznych, bo sam był jednym z nich. Kiedy Temujin miał około 16 lat, został schwytany przez wrogie plemię Tajciutów. Nie po to, żeby go zabić, to byłoby zbyt proste.
Chcieli go upokarzać, pokazać innym, co spotyka tych, którzy próbują podnosić głowę przeciwko ustalonym porządkom. Założyli mu na szyję drewniane dyby, rodzaj średniowiecznych kajdanek, które uniemożliwiały swobodne poruszanie się. Miał być ich niewolnikiem, żywym ostrzeżeniem dla innych. Ale Temujin nie był zwykłym chłopcem. W nocy, gdy jego strażnicy upili się na jakiejś uroczystości plemiennej, udało mu się uciec. Przebiegł kilkadziesiąt kilometrów przez stepy z drewnianymi dybami na szyi, ukrywając się w bagnach i żywiąc się tym, co udało mu się znaleźć. Gdy w końcu dotarł do domu swojej matki, był wycieńczony do granic możliwości, ale żywy. Ten epizod pokazał mu coś kluczowego, że może polegać tylko na sobie i że każdy, nawet najsłabszy przeciwnik może stać się śmiertelnym zagrożeniem, jeśli się go nie doceni. Prawdziwa kariera Temujina zaczęła się, gdy jako młody mężczyzna zdecydował się nawiązać sojusz z Jamuchą, swoim pobratymem z dzieciństwa, który stał się jednym z najpotężniejszych wodzów mongolskich. To było jak pakt między diabłami, dwaj młodzi, ambitni wojownicy, którzy doskonale znali swoje mocne i słabe strony. Przez pewien czas walczyli razem, zdobywając kolejne plemiona i dzieląc się łupami. Ale ich współpraca nie mogła trwać długo. Obaj byli przyszłymi przywódcami, obaj mieli wizję zjednoczenia Mongolów, ale te wizje były fundamentalnie różne. Jamucha reprezentował tradycyjny mongolski system, w którym szlachta miała wszystkie przywileje, a zwykli wojownicy byli tylko mięsem armatnim. Temujin natomiast, prawdopodobnie pod wpływem swoich ciężkich doświadczeń z dzieciństwa, zaczął budować armię opartą na meritokracji. Każdy, niezależnie od pochodzenia, mógł awansować, jeśli tylko pokazał swoją wartość w boju. To był rewolucyjny pomysł w średniowiecznym świecie. Wyobraź sobie, w czasach, gdy w Europie chłop był skazany na chłopstwo do końca życia, a szlachta miała monopol na władzę wojskową, gdzieś na mongolskich stepach młody wojownik tworzył armię, w której każdy mógł zostać generałem, jeśli tylko miał odpowiednie umiejętności. Temujin promował ludzi wyłącznie na podstawie ich talentów, a nie pochodzenia. Jego najważniejszymi dowódcami zostali Dżebe, były łucznik wroga, który próbował go zabić, ale który po schwytaniu tak bardzo imponował mu swoim męstwem, że Temujin darował mu życie i uczynił jednym z swoich najbliższych współpracowników. Konflikt z Jamuchą był nieunikniony. Gdy doszło do pierwszej wielkiej bitwy między nimi, Temujin Przegrał. Jego młoda armia została rozbita. On sam ledwo uszedł z życiem, a większość jego wojowników przeszła na stronę wroga. W każdym normalnym scenariuszu to byłby koniec jego historii. Ale Temujin nie był normalnym człowiekiem. Zamiast się poddać, zrobił coś, co pokazuje jego prawdziwy geniusz. Zaczął analizować przyczyny swojej porażki. Zrozumiał, że przegrał nie dlatego, że był słabszy, ale dlatego, że jego armia nie była wystarczająco zdyscyplinowana i zorganizowana. Tradycyjne mongolskie wojska były chaotyczne. Każdy wojownik walczył na własną rękę, a dowódcy często nie potrafili kontrolować swoich ludzi w ferworze walki. Jesteśmy prawie na 50 subskrybentach. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, proszę, pomóż mi teraz. To tylko jeden klik, ale robi całą różnicę. Temujin wprowadził system, który wyprzedzał swoją epokę o stulecia. Podzielił swoją armię na dziesiątki, setki i tysiące. Każda jednostka miała jasno określonego dowódcę. Każdy wojownik znał swoje miejsce i zadanie. Co więcej, wprowadził zasadę zbiorowej odpowiedzialności. Jeśli jeden wojownik uciekał z pola bitwy, kara spadała na całą jego dziesiątkę. Jeśli ucieka dziesiątka, kara spadała na całą setkę. To może wydawać się brutalne, ale efekt był niewiarygodny. Mongolska armia stała się najbardziej zdyscyplinowaną siłą militarną na świecie. Ale to dopiero początek jego rewolucji militarnej. Temujin zrozumiał coś, czego nie rozumieli inni dowódcy jego epoki, że informacja jest potężniejszą bronią niż miecz. Stworzył najbardziej zaawansowany w tamtych czasach system wywiadowczy. Jego szpiedzy infiltrowali wrogie miasta i armie miesiące, a czasem nawet lata przed planowanym atakiem. Znał dokładne liczby wojsk wroga, stan ich zapasów, morale żołnierzy, a co najważniejsze, słabe punkty w ich obronie. Jedną z najsłynniejszych operacji wywiadowczych Temujina była infiltracja Imperium Jin w północnych Chinach. Jego agenci udający handlarzy przez lata zbierali informacje o chińskich fortyfikacjach, systemach irygacyjnych, zapasach żywności, a nawet o charakterach lokalnych dowódców. Gdy w końcu nadszedł czas ataku, Mongołowie wiedzieli o obronie chińskich miast więcej niż sami obrońcy. Ale prawdziwy szok czeka na tych, którzy myślą, że Czyngis-chan był tylko brutalnym barbaryńcą. Ten człowiek, który miał reputację niszczyciela miast i mordercę milionów, był jednocześnie jednym z najbardziej tolerancyjnych religijnie władców w historii. W czasach, gdy w Europie palono ludzi na stosach za odmienne wierzenia, Czyngis-chan nie tylko tolerował różne religie, ale aktywnie je chronił. Jego imperium było prawdziwym tyglem kultur i religii. Buddyści, muzułmanie, chrześcijanie, szamaniści – wszyscy mogli swobodnie praktykować swoją wiarę pod rządami Mongołów.
Co więcej, Czyngis-chan regularnie spotykał się z przedstawicielami różnych religii, dyskutował z nimi o kwestiach teologicznych i często przyjmował ich rady w sprawach administracyjnych. W jego radzie zasiadali chińscy uczeni, perski uczeni muzułmańscy, chrześcijańscy misjonarze i mongolscy szamani. Jeden z najciekawszych faktów o Czyngis-chanie to jego stosunek do handlu. Ten wojownik, który budował swoje imperium na podbojach, doskonale rozumiał, że prawdziwe bogactwo pochodzi z handlu, a nie z grabieży. Stworzył najbezpieczniejsze szlaki handlowe w historii. Jedwabny szlak pod rządami Mongołów był tak bezpieczny, że, jak pisali współcześni kronikarze, dziewica z sakiewką złota mogła przejść od Korei po Węgry bez strachu o swoje życie czy majątek. To nie była przesada. Mongołowie wprowadzili system, w którym za bezpieczeństwo handlarzy odpowiadali lokalni dowódcy własnym życiem. Jeśli karawana została obrabowana na terenie kontrolowanym przez jakiegoś dowódcę, ten musiał osobiście zwrócić wartość skradzionych towarów albo zostać straconym. Efekt był natychmiastowy. Szlaki handlowe, które przez stulecia były pełne bandytów i rozbójników, nagle stały się bezpieczne jak nigdy wcześniej. Ale może najbardziej szokującym faktem o Czyngis-chanie jest jego podejście do ekologii. Tak, dobrze słyszysz. Ten średniowieczny wojownik miał świadomość ekologiczną, która zawstydziłaby niejednego współczesnego polityka. Mongołowie byli koczownikami i doskonale rozumieli, że ich przetrwanie zależy od zachowania równowagi w przyrodzie. Czyngis-chan wprowadził surowe prawa chroniące źródła wody. Za zanieczyszczenie rzeki lub studni groziła kara śmierci. Co więcej, mongolskie prawa zabraniały polowania w okresie rozrodu zwierząt i ograniczały liczbę zwierzyny, którą można było upolować w ciągu roku. To mogło wydawać się dziwne w czasach, gdy Europejczycy wycinali całe lasy bez zastanowienia nad konsekwencjami, ale dla koczowników, którzy żyli w harmonii z przyrodą przez tysiące lat, było to naturalne. Jednym z najmniej znanych aspektów życia Czyngis-chana były jego relacje z kobietami. Tradycyjnie przedstawiany jako brudny patriarcha, w rzeczywistości miał niezwykle progresywne poglądy na rolę kobiet w społeczeństwie. Jego żona Börte nie była tylko dekoracją przy jego boku. Była jego główną doradczynią w sprawach politycznych i często podejmowała samodzielne decyzje w jego imieniu, gdy był na wojnie. Co więcej, mongolskie kobiety pod rządami Czyngis-chana miały prawa, o których Europejki mogły tylko marzyć. Mogły dziedziczyć majątek, prowadzić interesy, a nawet dowodzić wojskami. Córki Czyngis-chana otrzymały własne udziały w imperium i rządziły nimi samodzielnie. To był system, który wyprzedzał swoją epokę o setki lat. Historia jego śmierci jest równie fascynująca jak jego życie. Nikt do dziś nie wie dokładnie, jak umarł Czyngis-chan.
Oficjalna wersja mówi o upadku z konia podczas polowania, ale istnieją także teorie o otruciu przez chińską księżniczkę, którą pojął za żonę, albo o śmierci w wyniku ran odniesionych w ostatniej bitwie. Co więcej, miejsce jego pochówku pozostaje jedną z największych zagadek archeologicznych świata. Mongołowie celowo ukryli grób swojego przywódcy. Według legend 1000 jeźdźców przejechało po mogile, żeby zatrzeć ślady, a wszyscy robotnicy, którzy kopali grób, zostali zabici, żeby nie mogli zdradzić jego lokalizacji. Niektórzy historycy uważają, że grób Czyngis-chana może kryć skarby przewyższające wartością wszystkie inne znane grobowce władców, łącznie z grobowcem Tutanchamona. Ale prawdziwy skarb, który pozostawił po sobie Czyngis-chan, to nie złoto czy srebro. To jego dziedzictwo genetyczne. Badania DNA przeprowadzone na początku XXI wieku ujawniły szokujący fakt. Około 16 milionów mężczyzn na świecie może być potomkami Czyngis-chana. To oznacza, że prawie 1 na 200 mężczyzn na ziemi nosi w sobie geny tego średniowiecznego wojownika. Jak to możliwe? Czyngis-chan miał setki żon i nałożnic, a jego synowie i wnukowie kontynuowali tę tradycję. Mongolska elita była niezwykle płodna, a jej członkowie często mieli po kilkadziesiąt dzieci. Przez kolejne stulecia geny Czyngis-chana rozprzestrzeniły się po całej Azji i części Europy. Dziś jego potomkami mogą być zarówno chińscy rolnicy, jak i rosyjscy oligarchowie, kazachstańscy pasterze i koreańscy biznesmeni. Co więcej, genetycy twierdzą, że ekspansja genów Czyngis-chana to jeden z najwyraźniejszych przykładów selekcji społecznej w historii ludzkości. Jego potomkowie mieli dostęp do najlepszych zasobów, najlepszego wykształcenia i największych możliwości reprodukcyjnych, co pozwoliło im przekazać swoje geny kolejnym pokoleniom w tempie niemożliwym dla zwykłych ludzi. Ale może najbardziej szokującym faktem o Czyngis-chanie jest to, jak bardzo wyprzedzał swoją epokę w kwestiach społecznych. W czasach, gdy w Europie społeczeństwo było sztywno podzielone na stany, a mobilność społeczna była praktycznie niemożliwa, Imperium Mongolskie było prawdziwą meriokracją. Najważniejsze stanowiska państwowe otrzymywali najzdolniejsi ludzie, niezależnie od ich pochodzenia etnicznego czy społecznego. Ten system był tak skuteczny, że mongolskie imperium stało się najbardziej różnorodnym kulturowo państwem w historii świata. W jego administracji pracowali Chińczycy, Persowie, Arabowie, Rosjanie, a nawet Europejczycy.
Każdy z nich wnosił swoją wiedzę i doświadczenie, tworząc niepowtarzalną mieszankę kultur i tradycji. Czyngis-chan wprowadził także pierwszy w historii system dyplomatycznej nietykalności. Jego posłowie mieli prawo swobodnego poruszania się po całym imperium i nie mogli być krzywdzeni nawet przez wrogów. To była rewolucyjna idea w czasach, gdy zabicie posła wroga było normalną praktyką. Ale Czyngis-chan rozumiał, że skuteczna dyplomacja wymaga zaufania, a zaufanie można budować tylko przez przestrzeganie ustalonych zasad. Jego wpływ na rozwój technologiczny był równie znaczący. Mongołowie nie byli wynalazcami, ale byli genialnymi w adaptacji i rozprzestrzenianiu innowacji. Pod ich rządami wynalazki takie jak proch strzelniczy, papier, druk, kompas magnetyczny i wiele innych technologii rozprzestrzeniły się z Chin po Europę w tempie niespotykanym wcześniej. Co ciekawe, Czyngis-chan był prawdopodobnie jednym z pierwszych władców w historii, który zrozumiał potęgę propagandy. Jego wojska celowo rozprzestrzeniały przerażające opowieści o swojej brutalności, często wyolbrzymiając liczbę ofiar swoich podbojów. Celem było nie zabijanie, ale zastraszenie przeciwników do tego stopnia, żeby poddawali się bez walki. Ta taktyka była tak skuteczna, że wiele miast otwierało bramy przed mongolskimi armiami, nie wystrzeliwszy ani jednej strzały. Ale Czyngis-chan potrafił też być zaskakująco wyrozumiały dla tych, którzy się mu poddawali. Miasta, które kapitulowały bez oporu, były traktowane łagodnie. Zachowywały swoją autonomię, lokalne prawa i często nawet swoich rządców. To była zręczna polityka marchewki i kija, która pozwalała Mongołom kontrolować ogromne terytoria przy relatywnie niewielkich kosztach. Jego imperium było też pierwszym w historii państwem, które można nazwać prawdziwie globalnym. Rozciągało się na trzech kontynentach, obejmowało dziesiątki różnych kultur i narodów, a jego wpływ sięgał znacznie dalej niż oficjalne granice. Szlaki handlowe kontrolowane przez Mongołów łączyły Europę z Azją, umożliwiając nie tylko wymianę towarów, ale też idei, technologii i kultur. Dziś, ponad 800 lat po śmierci Czyngis-chana, jego wpływ na świat jest wciąż odczuwalny. Granice państw, które stworzył lub wpłynął na ich powstanie, język i kultura narodów, które podbił, a nawet mapy genetyczne całych populacji, wszystko to nosi ślady jego działalności. To człowiek, który dosłownie zmienił bieg historii świata i to w stopniu, którego nie osiągnął żaden inny indywidualny przywódca. Paradoksalnie ten średniowieczny wojownik był pod wieloma względami bardziej nowoczesny niż władcy, którzy żyli stulecia po nim.
Jego tolerancja religijna, meritokratyczne podejście do awansów, szacunek dla handlu i dyplomacji, a nawet świadomość ekologiczna, wszystkie te cechy bardziej pasują do oświeconego władcy XVII wieku niż do średniowiecznego koczownika. A może to właśnie jest najważniejszą lekcją z życia Czyngis-chana? Że wielkość nie zależy od epoki, w której się żyje, ale od wizji, którą się ma i determinacji w jej realizacji. Ten chłopiec porzucony na mongolskich stepach miał wizję zjednoczonego świata, w którym różne kultury i religie mogą współistnieć w pokoju, gdzie handel zastępuje wojnę jako główny sposób rozwiązywania konfliktów, a zdolności znaczą więcej niż pochodzenie. I chociaż jego metody często były brutalne, bo takie były realia jego czasów, jego cel był zadziwiająco nowoczesny. Stworzył pierwszy w historii prawdziwie globalny system polityczny i ekonomiczny. System, który pod wieloma względami przypomina dzisiejszy świat. To może być jego największą ironią. Ten średniowieczny barbarzyńca był w rzeczywistości wizjonerem, który wyprzedził swoją epokę o setki lat. Gdy myślimy o Czyngis-chanie dzisiaj, warto pamiętać nie tylko o jego podbojach i brutalności, ale też o jego niezwykłej zdolności do łączenia różnych światów i kultur. W czasach, gdy świat staje się coraz bardziej podzielony, może warto spojrzeć na tego średniowiecznego władcę jako na przykład tego, jak można budować mosty między różnymi cywilizacjami. Bo prawda o Czyngis-chanie jest taka. Był jednocześnie produktem swojej brutalnej epoki i wizjonerem, który sięgał daleko poza jej ograniczenia. Był wojownikiem, który rozumiał wartość pokoju, koczownikiem, który budował miasta, a barbarzyńcą, który tworzył cywilizację. To te paradoksy czynią go jedną z najbardziej fascynujących postaci w historii ludzkości. A jeśli zastanawiasz się, czy mógłbyś być potomkiem tego legendarnego władcy, statystycznie rzecz biorąc, jeśli masz jakiekolwiek azjatyckie korzenie, szanse są całkiem spore. Może nosisz w sobie geny człowieka, który zmienił świat bardziej niż ktokolwiek inny w historii. To dość niesamowite, prawda? Co myślisz o tej niesamowitej historii? Jeśli ci się podobała, zostaw łajka i proszę, zapisz się na kanał. Wciąż jesteśmy w podróży do pierwszych 50 subskrybentów i możesz być jedną z tych wyjątkowych osób, które pomagają temu projektowi wystartować. Dziękuję z całego serca, że tu jesteś. Do zobaczenia w następnej historii.